Przygotujcie się na coś zajebistego. Siemano, z tej strony Blow, a to jest modyfikacja. Tak, troszeczkę powrócimy do tego, co kiedyś było i dzisiaj przedstawię wam modyfikację Trickshot Mod. Bardzo fajna modyfikacja, stworzona głównie z myślą o dobrej zabawie i naprawdę można się przy niej bardzo fajnie pobawić. Przykładowo w ten sposób, więc przygotujcie się na coś zajebistego, więc i lecimy! Jeb, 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 o! I teraz nagle nie wiadomo skąd wzięły się owce i jeb, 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 jest double kill! Czy ja nie jestem dobry w to? Oczywiście żartuję. Wybaczcie, że tak mnie odwala, ale to po prostu po szkole, efekt powrotu ze szkoły. Więc już dokładniej, o co chodzi w tej modyfikacji. Modyfikacja dodaje nam możliwość strzelania trzymając strzałę. Dokładnie tak. Gdy mamy w ręku strzałę i gdy klikniemy prawym przyciskiem myszy, to po prostu wyskoczy nam z niej strzała. Bardzo fajne, naprawdę. I dzięki temu przez jedno po prostu kliknięcie zabijemy na przykład naszą taką owieczkę. I zaraz wam pokażę, że te strzały się nie kończą się, tylko po prostu się zużywają, więc dajmy sobie game mode 0. Jak widzicie, te strzały się zużywają, więc dość fajnie, że się po prostu, wiecie, tak, że nie mamy staka, tylko możemy sobie klikać ile chcemy. Bardzo fajne. Kolejną rzeczą, którą dodaje ta modyfikacja, to dwa bloki. Jeden blok wygląda w ten sposób, którego wykorzystanie pokażę wam na koniec. Nazywa się to Bones Block. I po prostu pozwala nam on na takie bardzo duże wybicie. I to jest fajne. Au, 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 au. To jest bardzo fajne, ponieważ możemy to wykorzystać na przykład w jakichś escape'ach, parkurach, ale także na przykład przy zabawie z tą modyfikacją. Niestety tego bloku się nie kraftuje, tak samo ten drugi blok, który już widzieliście w akcji, czyli ten. To się nazywa Care Package i wygląda on w ten sposób, że po przyciśnięciu, najeżdżając na niego prawym przyciskiem myszy, zawiesza nam się tak jakby gra i wyskakuje napis Steel Package. No i po opuszczeniu przycisku P możemy z powrotem wrócić na ziemię. No i jeszcze fajną rzeczą są te napisy. Czyli gdy na przykład zabijemy owcę jednym strzałem, to wtedy mamy one shot, one kill, później jest double kill, później jest o nie ma triple kill, triple kill i jest multi kill. O, no chodźcie, multi kill. Chodźcie, zabiję was, zabiję was owieczki, chodźcie, chodźcie. No ja chcę tylko triple kill. O, widzicie? No i tak możemy lecieć, lecieć z multi-kill, teraz jeszcze, o, dobra. Jak widzicie, tutaj jestem podpisany jako Adrian Błochowiak, możemy oczywiście to sobie zmienić. Na starcie mamy nazwę z Minecrafta, czyli na przykład Minecraft Blow, jeśli pierwszy raz ściągniecie tą modyfikację. I teraz po zabiciu Widzicie, że Minecraft Blow zabił owieczkę. No i to tyle, co jest w tej modyfikacji. Co do instalacji tego, to jest ona bardzo fajna i banalna, ponieważ po prostu wystarczy pobrać z opisu modyfikację. Otwieramy folder z Minecraftem, czyli wpisujemy %appdata%, następnie przechodzimy do folderu .minecraft i na koniec do folderu bin. I otwieramy tam archiwizerem na przykład WinRAR, minecraft.jar i wtedy przekładamy pliki z pobranego archiwum do naszego archiwum z grą, czyli minecraft.jar. Usuwamy meta info, jeśli tego jeszcze nie zrobiliśmy. I powinno działać i śmigać, nie potrzeba modloadera czy innych rzeczy. No i to tyle. Na koniec wam pokażę jeszcze tą akcję z tym, z użyciem tego. No, więc jeśli chcecie więcej przeglądów modyfikacji, może jakichś bardziej użytecznych niż ta, to ocencie ten film. Oczywiście nie będzie tego dużo, ponieważ mój kolega Idelti robi też przeglądy modyfikacji i bardzo mu to fajnie wychodzi, ale ja co jakiś czas też natrafiam na jakąś przydatną modyfikację, więc czemu by wam jej nie pokazać, na przykład raz na tydzień. No, myślę, że to jest dobry pomysł, więc wypowiedzcie się w komentarzach, ocencie ten film, bo to bardzo zachęca. I do usłyszenia, trzymajcie się, cześć! Cześć.
Wow, nice, Nick. What? That was cute, Nick.